Flaga hełm.
Już zmieniłem wszyscy. Dobra, live.
Serio to od ciebie te intruzje?
Tak, ode mnie.
To jest jakaś beczka,
Ej, bez sensu.
Ej, bez sens Mazar... Bez
Ej, tu są beczki, uważajcie, tu są beczki.
No właśnie o beczki mi chodziło, czy
Ej, dawajcie na Giedoma, bo Ksero tu jest gdzieś koło.
LOL! Nie.
Przed mixtape'em to jest jebnięcie i będzie spięcie jak włączysz to. Bęk na wstępie to lek na bezsens i wersa wersem się modlisz, ziom. O, dobre numery i flow, stąd dzieci freshmeni na złość chcą kasę na fury idą, a gość taki jak ja już ma dość. Hej, dostaję kurwicy i spazm, pierdolę fity za wasz marny hajs. Nie ma różnicy znajomy czy łak, daję ci wycisk jak chujowo grasz. Rusz głową brat, nie ma to tamto, liczy się muza, a potem jest banknot. Światowy rap, przepraszam bardzo, chyba jedynie te bity co kradną. Ta. I zamykamy się w kole, bo każdy każdego tu nosi na rękach. Rap, ja to serdecznie pierdolę i wolę każdego tu skrobać po piętach. Rap to dobre wersy i ogień, codzienne życie, a nie to na tekstach. Ma cholernofobię na punkcie szczerości waszego podejścia. Jeżeli zdanie podzielasz w temacie, to siema i witamy w gronie. Lubimy chlanie i melanż i lament jelenia, nieznany nam koleś. Komórki szare wyżera nam granie o ściemach, więc gramy jak człowiek. Ja to ich granie olewam, lecz tutaj już połowa graczy nie może.
Still
Dobra, pizgamy, to tylko jeszcze jedna zwrotka, ej. Hej. Dzierży cię bańcu, bo nie dokończyłem. Nie nagram z tobą jak nie wychyliłem. Podaję towar jak penicylinę. Resztę lamusów widzimy na tyle. Mówiłem, że Kuba w tej klasie to lider. Pomagam scenie jak Javi Martinez. Na tamtych graczy tu wołamy bidet, bo takim czymś podmywamy se tyłek. Kładę ziom knagę na opinię leszczy. Żale i lament ich zjadam jak bewszy. Wcale nie chwalę się, kaliber wielki. Zdaniem się bawię i składam to Tetris. Wysoki power jak Candy. Żyjesz serialem jak Waldemar Kiepski. Dla mnie tu każdy poranek jest pierwszym. Każdy dekadent się może iść pieprzyć.
Może iść pieprzyć.
Pijany vibe pozwala mieć duże plany i grać. Na klipie ogarnę Rihanny twarz, do tego najlepsze szampany i gra.
Szampany i gra.
Pijany vibe, wracam do siebie i chlamy co dnia. Muzykę dopiero ściszamy jak wpada policja i chowamy staw. Polej to odejdź do niuni i baw się. Olej ziom szkołę, bo leci nam czas. Robię to co dzień, bo biegnę za hajsem. Sporę flow, skorę do zabaw za Majkiem.
Majkiem.
Dawaj na parkiet, będziemy pierdolić banał i świat ten, który rozsądku odmawia nam zawsze. Płyniemy z nurtem jak Charon na tratwie.